Cześć Wam, dzień dobry. Ruszamy na poranny spacer. Dzisiaj jedziemy na cmentarz i to trudny cmentarz, bo położony wysoko, z jakieś 70-100 metrów u góry. Mamy groby. Jedziemy na dwa skutery. Będzie się działo. To nasza pierwsza wyprawa. <laughs> No tak, odwiedzimy moją mamę Krystynę. Miałaby imieniny niedawno, bo 13. No, myszołap. Cholera, zimno dzisiaj, ciągnie. 3 stopnie, a o 8 to było -1. Mysz, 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 mysz. Mysz, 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 mysz. Mysz, mysz, mysz. Mysz. Mysz, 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 mysz. Mysz, mysz, mysz. Świrek, świrek, mysz. A tu dziki. I już. Idziemy po Hanie.